Ile więcej zysku wygenerowałby Twój biznes, gdybyś zwiększył konwersję z leada na sprzedaż ponad pięciokrotnie? Czy byłoby to 50 tysięcy złotych więcej, dochodu więcej, 150 tysięcy dochodu więcej, może nawet 300 tysięcy złotych dochodu więcej? Jeśli jesteś właścicielem firmy, która sprzedaje usługi za ponad kilka tysięcy złotych, to zdecydowanie musisz sprawdzić case study jednego z naszych klientów, który jest deweloperem nieruchomości i zwiększył pięciokrotnie sprzedaż zgenerowanych leadów płatnymi kampaniami reklamowymi. Co ten klient robił wcześniej? Generował on leady ze zwykłych formularzy błyskawicznych na Facebooku, tak jak to robi każdy w tej branży lub każda firma, która reklamuje swoje usługi w internecie. Setki leadów, konwersja była na poziomie 0 do 0,5%. Następnie po wdrożeniu naszego hybrydowego lejka sprzedażowego udało się tą konwersję zwiększyć do ponad 2,5% konwersji z leada na sprzedaż. Napisz w komentarzu 5x, a wyślę Ci link do 15-minutowego wideo, w którym omawiam dokładne to case study.